Cześć wszystkim, zapraszam do sklepu sprint rowery kropka p l w Białymstoku. Cześć, z tej strony Kamil z sklepu sprint myślnik rowery kropka p l. Znajdujemy się dzisiaj w naszej siedzibie głównej, kwaterze głównej w sumie można powiedzieć. W ofercie naszego sklepu znajdziecie przede wszystkim rowery firmy Trek, Specialized, Giant, Unibike, Cross. Trochę się tego na przestrzeni lat już uzbierało. Działamy od ponad trzydziestu lat, między innymi również w okresie takim, jakim jesteśmy teraz, zimowa sceneria. Prowadzimy fundację o nazwie Oddaj Rower, przynależymy do Shimano Service Center, robimy mnóstwo ciekawych rzeczy. Przy okazji zapraszam na nasz kanał na YouTubie sprint rowery kropka p l. Serdecznie zapraszamy do naszego sklepu w Białymstoku przy ulicy Kołłątaja dwadzieścia dwa i Sienkiewicza osiemdziesiąt jeden przez trzy. Już niebawem w Warszawie na Alejach Jerozolimskich dwieście i zapraszam na naszą stronę internetową sprint rowery kropka p l.
Siema, nazywam się Tomasz Pierzchało, jestem mechanikiem w Centrum Rowerowym Sprint, mieszczącym się przy Kołłątaja dwadzieścia dwa. Zajmujemy się serwisem i podstawowym rowerów, gdzie pan Janusz do nas przyjdzie i wyreguluje przerzutki, ale też zajmujemy się serwisem mm, typowo zawodowym, więc może do nas przyjść zawodnik, zrobimy mu kompleksowy rower od A do Z praktycznie. Staramy się iść z modą na rynku, więc serwisujemy też rowery elektryczne. Nie boimy się ich, bo to jest przyszłość. Serwisując w Shimano Service Center skracacie sobie czas reklamacji. Mamy pełen pakiet szkoleń, więc posiadamy w większości wiedzę na temat wszystkiego, co występuje na rynku pod marką Shimano. I raczej nic nas nie zaskoczy.